Dziś zobaczcie, kupiłem sobie szlifierkę Macallister do średnicy tarczy dwieście trzydzieści. No i od razu, żeby nie było za dobrze, zobaczcie, musiałem roztoczyć otwór. Widzicie? Było pół milimetra za mała średnica, no i po prostu nie chciało mi tu wejść. Ale teraz już jest wszystko dobrze, wchodzi. Dlaczego ta firma? Dlatego, bo patrzę najpierw na opinię. Opinie miała niezłe. No ale ten taki błąd, dobrze, że miałem małą tokarkę Einhella M T B trzy tysiące, tam widzieliście na jednym z poprzednich filmów. Tutaj przycisk jest, blokada obrotu. Dokręcić muszę tą tarczę. O. I wiem, powiem wam jedną rzecz, że jak dokręcicie mocno tarczę, to łatwiej odkręcić, bo czasami tarcza potrafi pęknąć, się zacisnąć i wtedy jest duży kłopot, jak jest lekko dokręcona z odkręceniem. Miałem takie przypadki przy szlifierkach, także to trochę wiem. A dlaczego kupiłem? No bo dzisiaj ciąłem taką tarczą F I sto siedemdziesiąt. Pierwszy raz w życiu w ogóle ciąłem osobiście szlifierką dwieście trzydzieści. I tak mi się to spodobało, no mówię, muszę mieć. Tutaj ma e, możliwość mocowania w trzech rączek. Tu to prawdopodobnie jest do statywu. A firma, mam kosiarkę tej firmy i jestem zadowolony. To jest prawdopodobnie osłona do cięcia kamienia, żeby pył się tu zbierał. Także przypuszczam, że to jest to. Jak macie jakieś porady odnośnie tej szlifierki, napiszcie pod filmem. Zaraz wam włączę, zobaczycie. Troszeczkę, troszkę nie podoba mi się hałas. Słychać wyraźnie e, jakby tą przekładnię. Muszę tu zajrzeć, zobaczyć, czy nasmarowali ząbki. Ma tak zwany płynny rozruch, także ona nie startuje pełnych obrotów. O. No i tyle to by było. Ja na razie jestem zadowolony. Jak będą jakieś cięcia, pokażę wam kolejny filmie. Dziękuję.